Cześć moi drodzy, z tej strony RoliWork i dzisiaj montujemy paneliki. Już tu jeden czeka. Jakie były dzisiaj utrudnienia na tej instalacji? Drugi dzień. Cewkę, tak jak widzicie, mamy zrobione. Za chwilkę jeszcze będziemy dokładać połączenia kabli uziemiających. Problem był tu taki, że mamy zapadnięcie. Od tamtego miejsca mamy OK. Tu nagle robi się podniesienie, a tam zaczyna się dziura. Tam musieliśmy poprzedłużać, podnieść do góry szyny, co nam troszeczkę spowolniło. Użyliśmy do tego adapterów, które pozwoliły nam podnieść. Oczywiście użyliśmy też dłuższych śrub teowych, no dzięki czemu wszystko poszło. Działamy, działamy. Taki mała wrzutka. Znów będę się powtarzać pewnie z jakichś tam współczynników, jakichś innych rzeczy. To się mówi, po co cewkę robić i tym podobne sprawy. Jaki punkt odniesienia sobie tutaj wziąłem? Pierwsza rzecz to sprawdzenie linii. Jeżeli linię mamy ok, no to jest spoko. Wziąłem sobie punkt odniesienia tą tu krawędź. I teraz tak.
Jest zajebiście. Później wam pokażę więcej. To kolejna aktualizacja do drugiego dnia kładzenia paneli. Tak, drugi dzień kładzenia paneli jest. Bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Panele w miarę prosto idą. A potem podocinać szyny, jakieś inne rzeczy. Uziomy też zrobiliśmy pomiędzy szynami. Kamil mnie zjebał, że nie zrobiłem, ale ja go zrobiłem w chusteczkę i zrobiłem. Nawet poizolowałem końcóweczki, żeby miedź nie patyną się zachodziła i w ogóle, ale co tam, jest dobrze. A, jak chcecie, to możecie pisać więcej buły dla Kamila. Bo dzisiaj Kepsona opierdzielił i rewolucje też są czasami. Ale zresztą mnie też pewnie to czeka, ale dopiero w nocy. Ale nie jest źle. Tak to mamy wszystko fajnie, jest ok. Jest towar, jest sprzęt, robić robimy, jeszcze połowa dobra. Niestety, ale 11 paneli nie dało rady rzucić. Dlaczego? No bo kończymy. Nie ma sensu przeginać i tak ładnie poszło. 40 ileś paneli poszło zamontowane. W sumie ładnie, nie jest źle. Halfkaty się fajnie trzymają. Odległości, wymiary, wszystko jest ok. Nawet jakąś tam linię mamy, więc jest ładnie. Tam wiadomo, poucinać szyny, jakieś te sprawy porobić. No ale jest, cewki są. Tu jeszcze tylko kabelek trzeba uziemiający dorzucić. A gdzie trzeba było, to dorzuciliśmy go. I wszystko w porządeczku. Zmęczeni. Straciliśmy bardzo dużo czasu przez tamten róg. Przez kombinowanie, podnoszenia, ustawienia, żeby to wyglądało. No niestety, jak to się mówi, chcąc mieć stoły, lustra i inne takie rzeczy, no niestety, ale to jest kwestia czasu. Też nie jestem w 100% zadowolony ze swojej roboty, ale klient na pewno będzie zadowolony, robotę będzie robić, będzie wytwarzać ten cały ten. Pod spodem wszystko jest porobione, jeszcze tutaj to, ale tego już nie będę dzisiaj robić, bo to już nie ma sensu, nie mamy siły. I tyle, coś tu sklecę wam, żebyście mogli sobie zobaczyć drugi dzień z montażu. No może nie było tam jakiegoś tam dużo tych filmów. Nie wiem, zobaczę, jakieś GoPro trzeba będzie zakupić, podziałać z tym wszystkim. Wiadomo, telefon swoja sprawa, GoPro troszeczkę lepiej by to pewnie było. Pomyślę, trzeba pomyśleć, podziałać. No ale montaże fajne są, fajne, ale nie wiecie, ile wysiłku trzeba zrobić, żeby stworzyć coś takiego. No to jest tylko ktoś mówi, a to tylko weźmiesz, założysz i położysz. No to tak To tak do końca nie jest. No ale jak ci, co tak uważają, niech sobie uważają. Podobało się, łapeczka w górę, subskrypcja. Pamiętaj o komentarzu, zapytaj się o cokolwiek, postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. No i do następnym jakimś tutaj dniu, chyba trzecim jutrzejszym, zobaczymy, co to będzie. Bo jeszcze zostanie z drugiej strony uziom. Kolega w środku będzie robić inwerter, zabezpieczenie, AC, DC nie potrzebuje, bo inwerter ma w sobie zabezpieczenie. A ja tu z drugim kolegą, czy tam trzecim, weźmiemy i wrzucimy te 11 paneli. Trzymajcie się cieplutko, bo godzina 21 jest chłodno. Hej!